To był trudny czas w naszym życiu. Prowadziliśmy kościół, który zaczynaliśmy od zera. Zaczęliśmy otwierać własny biznes, żeby z czegoś utrzymać rodzinę. Pojawiło się pierwsze dziecko w naszym życiu. No i nagromadzenie tych czynników sprawiło, że to był naprawdę trudny czas. Był bardzo intensywny, wiadomo, Bożena świeżo urodziła naszego syna, więc no ja większość rzeczy, które trzeba było załatwiać, ja musiałem załatwiać, mówię o tych rzeczach zewnętrznych. I zwykle modliłem się w tamtym okresie życia rano. Ale to był taki czas, że byłem tak zmęczony, kiedy się obudziłem rano, kiedy budzik zadzwonił na modlitwę, powiedziałem sobie, dobrze, tą godzinę, co się mam się modlić, to po prostu muszę pospać, bo nie jestem w stanie funkcjonować i miałem w domu wrócić. Planowałem, że pewnie wrócę koło 20. Wtedy trochę odpocznę, pomogę Bożenie. A jak już zaśnie nasz syn, zaśnie Bożena, to ja się chwilę pomodlę. No, proza życia była taka, że koło północy wylądowałem w domu i wszyscy już spali. I jak przychodziłem obok pokoju, w którym zwykle chodziłem się modlić, ponieważ pokój stał pusty. I w tym momencie pomyślałem sobie, jestem tak zmęczony, nie jestem w stanie się modlić. Ale pomyślałem, no to chociaż wejdę na chwilę. I kiedy wszedłem, od razu pojawiła się Boża obecność, albo powiem inaczej, kiedy wszedłem, odczułem od razu Bożą obecność. Można by powiedzieć, że Bóg czekał tam na mnie. To nie znaczy, że gdybym nie odczuwał Bożej obecności, to Bóg by tam na mnie nie czekał. Do tego wątku jeszcze wrócę, ale chodzi o to, że odczułem naprawdę Bożą obecność i była taka łatwość w modlitwie. Kiedy skończyłem się modlić, wyszedłem, minęło 1,5 godziny. A mi się wydawało, że minęło 2-3 minuty. I to nie jest historia typu wow i potem wszystko poszło łatwo, lekko i przyjemnie. To był początek trudnego, kilkuletniego, bardzo trudnego czasu w naszym życiu, jednego z najtrudniejszych. Czy to doświadczenie coś ewidentnie zmieniło w moim życiu? Szczerze mówiąc, po tym doświadczeniu przez jeszcze dzień, dwa byłem pod wrażeniem tego, a później tak naprawdę zapomniałem. Przez kolejne miesiące nawet nie myślałem o tym. A później w tych najtrudniejszych chwilach, kiedy wracałem do tego wspomnienia, myślałem, czy to naprawdę był Bóg? Jeżeli to był Bóg, to dlaczego potem poszło wszystko tak ciężko? Bóg co jakiś czas daje nam takie prezenty, daje nam doświadczyć tego, że On jest obecny. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy Księgę Rodzaju, jesteśmy w 26 rozdziale i to jest moment, kiedy Bóg objawia się kolejny raz Izaakowi, 26 rozdział, 24 wiersz. I zaraz pierwszej nocy ukazał mu się Pan i rzekł: ja jestem Bogiem twego ojca Abrahama. I przyjrzymy się temu początkowi, co Bóg mówi w tym objawieniu. Ja jestem. I dalej mówi, Bogiem twego ojca Abrahama. Bóg mówi, ja jestem.
Czyli jestem obecny. Bóg jest zawsze obecny. I teraz są takie, zróbmy taki prosty algorytm co do Bożej obecności. Pierwsza rzecz. Czasami, tak wtedy, kiedy wszedłem do tego pokoju i kiedy Bóg w swojej łasce objawił mi się, myślę, że to było mi potrzebne na pewno. Chociaż ja tego nie pamiętałem, o tym nie ceniłem, ale myślę, że to samo przeżycie dało mi jakąś wewnętrzną siłę. Więc są takie momenty, kiedy Bóg się nam ewidentnie objawia. Odczuwamy Jego obecność, modlimy się o coś, co wydaje się być nie do zrobienia, czy bardzo trudne, idziemy, żeby to załatwić. Okazuje się, że okoliczności tak się ułożyły, że wszystko poszło dobrze. Modlimy się za kogoś, kto był chory, on jest uzdrowiony. Modlimy się o czyjeś nawrócenie, on się nawraca. Momenty, kiedy doświadczamy tego, że Bóg jest obecny. I to jest jedna z takich możliwości. Doświadczamy tego. Ale są też takie chwile, kiedy nie doświadczamy Bożej obecności. Czy to znaczy, że kiedy my Go nie doświadczamy, to Go nie ma? Oczywiście, że jest. Jest taka historia, myślę, że wymyślona, ale dobrze wymyślona, o tym, jak pewien człowiek przeżywał bardzo trudny czas w życiu, modlił się: Boże, gdzie jesteś w moim życiu, dlaczego mnie opuściłeś? I kiedy był na plaży, miał taki sen, że jest na plaży i widzi ślady, tak plaża symbolizowała jego życie, że idzie, widać ślady stóp jego, a obok ślady stóp Jezusa, a potem widać tylko jedne ślady. I on mówi: Jezu, dlaczego wtedy, kiedy było najtrudniej, Ciebie nie było przy mnie? A Jezus mówi: nieprawda, byłem, to są moje ślady. To ja byłem tym, który Cię niósł. I mogę na pewno powiedzieć to, jeżeli chodzi o moje życie, że kiedy patrzę wstecz na najtrudniejsze chwile mojego życia, to jestem pewien, że gdyby Bóg mnie przez to nie przeprowadził, nigdy bym przez to nie przeszedł. Ponieważ Bóg był ze mną. Ja go wtedy nie widziałem, nie czułem, czasami nawet miałem pretensje, że go nie ma. Miałem różne inne pomysły na swoje życie, ale Bóg był i przeprowadził mnie przez to. Okej, ale można powiedzieć, no ale co z tymi ludźmi, którzy w pewnym momencie zaczęli iść w złą stronę? Poszli, nie wiem, pójdźmy tak ewidentnie, w świat narkotyków albo w świat cudzołóstwa. Cokolwiek zrobili, co ewidentnie można powiedzieć, no przecież Bóg nie był tam z nimi. Ja bym powiedział inaczej, Bóg był tam z nimi i cierpiał z powodu tego, co oni robili. Kiedy Jezus cierpiał na drzewie krzyża, to On cierpiał nie tylko z powodu grzechu, które do tej pory przed Jego przyjściem popełniła ludzkość. On cierpiał z powodu grzechu, który ludzkość popełniła w tym momencie, kiedy go krzyżowała. I cierpiał też z powodu grzechów, które miały się w przyszłości wydarzyć. Ponieważ Bóg, jedno z pierwszych określeń Boga, ja jestem, czyli mówiący o Bożej obecności, Bóg jest poza czasem, bo czas jest związany z materią, przemijaniem, tam gdzie nie ma materii, nie ma przemijania, nie ma czasu, więc w świecie ducha nie ma czasu, więc Bóg jest poza czasem, więc mógł jednocześnie wziąć na siebie to, co było, jest i będzie. I kiedy Człowiek jest bardzo daleko od Boga. To Bóg jest ciągle blisko niego, tylko człowiek go odrzuca. Człowiek nie chce skorzystać z jego pomocy. Nie wiem, jeżeli masz dziecko, to pewnie miałeś takie sytuacje. Pamiętam, jak mój syn uczył się jeździć rowerem i w pewnym momencie powiedział, że coś mu nie szło, że to jest głupie, on nie będzie. Ja mówię, słuchaj, mogę ci pomóc, jestem tutaj z tobą. I on nie szedł, ten rower był taki, wiecie, dziecięca zawzięta mina. Ja szedłem obok. Wiedziałem, że nic więcej nie mogę zrobić. Każde moje słowo spowodowałoby tylko większy bunt. Ale szedłem obok niego, towarzyszyłem mu w drodze do domu i on w pewnym momencie mówi, no dobra, może raz spróbuję. I ja wtedy chętnie mu pomogłem. I tak jest z nami, kiedy odchodzimy od Boga, kiedy robimy rzeczy, które są niewłaściwe. Bóg idzie z nami i czeka na ten moment, kiedy mówi, dobrze, pomyliłem się, pobłądziłem i teraz chcę wrócić. Więc Bóg jest zawsze z nami obecny. Czasami tego doświadczamy, czasami nie doświadczamy, ale On jest, a czasami nawet Go odrzucamy, ale On jest i tak i czeka przy nas. Bóg powiedział, ja jestem. Był jeden człowiek, jeden moment w historii ludzkości, kiedy Boga przy tym człowieku nie było. To był Jezus, kiedy umierał na krzyżu. Ten moment, kiedy Jezus modlił się, Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. To był moment, kiedy naprawdę na jedną chwilę Bóg Ojciec odwrócił swoją obecność od tego jednego człowieka i swojego Syna jednocześnie Jezusa Chrystusa, który umierał na drzewie krzyża w totalnej samotności. Nie chodzi tylko o to, że nie było przy nim bliskich ludzi, bo w pewien sposób byli, tak, była jego matka, ale umierał w odłączeniu od największej miłości, od swojego Ojca. Ponieważ Jezus wtedy na siebie wziął grzechy całego świata i żebyśmy my nie byli na wieczność odłączeni od tej miłości, od relacji z Bogiem Ojcem. Jezus na chwilę wziął to na siebie. A później powiedział, wykonało się. I to jest też nasza gwarancja, Jego krew, Jego śmierć, że Bóg nigdy, ale to przenigdy, nie przestanie być blisko nas. Pytanie jest tylko, czy my z tej obecności chcemy skorzystać. Jezu, dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci za drzewo krzyża, że tam umarłeś, że tam przelałeś swoją krew. Dziękujemy Ci, Jezu, za ten moment, kiedy Bóg Ojciec odwrócił się na chwilę od Ciebie. To był najstraszniejszy moment w historii ludzkości, a jednak przyszedłeś to z miłości do nas. Wiem, Jezu, że nie jestem w stanie zrozumieć tego nawet w małym procencie, co to było, jak było to straszne. A z drugiej strony dziękuję Ci, że zechciałeś to dla mnie zrobić. Dzięki Ci za to, Jezu. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.